Siemano widzowie, w nowym odcinku mnie na kanale. Dawno nie było na kanale tej serii, bo nie było jej bodajże trzy tygodnie aż czasu. No to jest dużo. Ja widzowie sobie wylatuję właśnie z tego miejsca i teraz pytanie, czy ja mam jechać tędy w prawo, czy tędy, no tędy dojadę i tędy. Dobra, dojedziemy sobie mniej więcej przez ten główny, jak to się nazywa? Miejsce, gdzie się po prostu sprzedaje, główny skup oczywiście, tylko że kwestia jest tego, że to nie jest waga, tylko to jest, widzowie, nie wiem, syp, tak to chyba można nazwać. Nie wiem, jak to się profesjonalnie e, nazywa. Wy napiszcie hashtag noc, a wam przypnę serduszko. Tak jak obiecywałem w ostatnich odcinkach, widzowie, takie słowa dotrzymuję. Może i musieliście troszeczkę na to poczekać, ale myślę, że warto, bo dzisiaj spędzimy sobie noc na nawiedzonym e, polu. Oho. Mam nadzieję, że dzisiaj jak nawiedzony będzie jeździł też Ursus szesnaście trzydzieści cztery i bezproblemowo wszystko będzie wykonywał tę pracę. Powiem wam, że wapna mam naładowane pod sam korek na tą naszą nową przyczepę, którą gdzieś tam dostaliśmy. <laughs> Haha, wiadomo o co chodzi. Dobra. Łogień i lecimy. I lecimy przed siebie, widzowie. Jeszcze tamto pole będę chciał dzisiaj zagregatować przed właśnie ogarnięciem tej akcji, ale dzisiaj chcę wapno porozwocić na kawałeczki. Być może dzisiaj jeszcze jakieś akcje wapno e, zrobimy, widzowie. Myślałem nad orkami, ale najpierw trzeba zrobić wapno, żeby dopiero e, widzowie sobie to zaorać. Dajmy sobie kierunek, bo tu na głównych drogach to różnie bywa. E, tak w skrócie. Wy zostawcie mordy suba, bo lecimy po dwieście tysięcy widzów. E, czekaj tam, bo ja tędy muszę jakoś dobrze zajechać, żeby tutaj było idealnie zajechane e, praktycznie. Nie wiem, widzowie, czy we wtorek oglądacie ten odcinek, e, czy jednak w środę, jak ten tydzień będzie ułożony, ale mam nadzieję, że oglądacie ten odcinek w tym tygodniu, bo to jest najważniejsze. Jeszcze bele nie są, widzowie, pozbierane, także tutaj roboty jest, a roboty. Czekaj, jak ja bym się mógł tutaj załadować? Zazwyczaj to wapno to dawaliśmy sobie na kraniec pola i było dobrze, a teraz zrobimy to troszeczkę inaczej. Na razie jedyna, powiem wam tak, ja tutaj gram sobie na automacie, jeżeli chodzi o biegi. Nie jest to jeszcze tak na maksa, widzę, załadowane, osiemdziesiąt dziewięć procent. Tutaj na przyczepie chyba jak ktoś ładował, to wydawało mu się, że już więcej nie wejdzie. Także nie mam pojęcia, dlaczego to nie jest naładowane. Trzeba będzie opierdzielić tego chłopa trochę. Dam dwójkę na polu, ale trochę ryzykownie. Daję radę. Dobra, daję radę ciągnik. I teraz tak, mordy. Ja sobie tego wapienka troszeczkę wysypię mniej więcej tutaj. E, dajmy sobie, a może być i na tył, to będzie nawet jeszcze lepiej. Bo przy samym ruszaniu ten ciągnik ma takie delikatne problemy, ale to nie są jakieś duże problemy.
To jest strasznie mały kawałek, widzowie, pola o ten. I nie wiem właśnie, jak się zapatrywać na to wapno, czy w ogóle dawać dużo tego, yy, czy jednak tego dużo nie dawać, no bo kurde, no taki mały kawaluniek, patrzcie ile tego jest. A tego wapna już z doświadczenia wiem też z innych serii, że jak damy za dużo, no to później ono zawsze zostaje i to jest problem. Dobra, będzie tego wapna, tam damy sobie dyszkę. Tu nawet jeżeli ja się... Nie, no starczy to. Obczajmy, że to starczy. Zobaczycie najwyżej yy, gdzieś tam w kolejnych odcinkach. Ja chciałem dwie przyczepy sobie kupić na wszystkie pola. Myślę, że to będzie wystarczająca ilość. Też nie ma co przesadzać. Kurde, na gospodarstwie po dziadku widzowie kupiliśmy tego wapna. Tam wartości wam nie podam, bo ja nie pamiętam, ale w każdym bądź razie kupiliśmy dużo tego wapna. Dwie takie wielkie ciężarówki, które miały ładowność bodajże na poziomie sześćdziesięciu koła. No i widzowie to pozostawało, mimo że tam są takiego pola małego jak to, to chyba nie mamy. Są pola naprawdę gigantyczne na gospodarstwie po dziadku aktualnie. I tego po prostu zostało, było tego wapna za dużo, także też tutaj nie będę jakoś bardzo szalał. Dwie przyczepy to jest maksimum. Szczególnie, że ja kiedyś byłem przekonany, to może była kwestia też i innego farminga dziewiętnastki, że to wapno dużo szybciej widzowie uciekało. Dużo szybciej uciekało, jak robiliście w polu. A teraz to wapno może też zależy od wapnownika i od yy, dawania tego, bo można dać podwójną dawkę. My dajemy zawsze pojedynczą i może dlatego to się zmieniło w tym farmingu. Nie mam dlatego pojęcia, na jakiej zasadzie to wszystko sobie działa, ale kiedyś faktycznie to ubywanie tego wapna było po prostu szybsze. Albo tak mi się wydawało, no bo to też różnie bywa. Dobra, jedziemy sobie na pełnym ogniu, widzowie. Trzyma obroty, trzyma obroty. Co prawda pięćdziesiąt na godzinę nie lecimy, ale trzydzieści. No można było szybciej, można było szybciej, tylko pod górę on nie za bardzo chyba ma ochotę, widzowie, sobie wyjeżdżać dzisiaj. Oho lipka, patrzcie jak tracimy na prędkości, oho lipka. Oho lipka, bieg niżej. Dobrze, na pusto będziemy wyjeżdżać pod tę górę, pod gospodarstwo, chociaż ja powiem wam, że chciałem dzisiaj go przetestować dosyć mocno, tego Ursusa. Czy on faktycznie by dawał radę pod te górki. Ale nie wiem, czy się skusić na to, czy jednak nie. Tam jeszcze trzeba dać tak z pół przyczepy jeszcze weźmiemy, widzowie, na tamte dwa kawałki, które są też ścierniska od tamtej strony, ale to już pojedziemy sobie całkowicie innymi drogami i wrócimy sobie po takim kółku całkowicie na gospodarstwo. Dobra, tu machamy całkowicie z innej strony, bo damy sobie, widzowie, to na lewą. Dobra, od razu lewa przeskoczyła. No i myślę, że jedenaście ton na taki kawałeczek. Jak zostanie, to zostanie, czy przewiezie na kolejne pole. Tam to nawet nie wiem, ile poszło. Tak szczerze. Albo teraz doładować do połowy mniej więcej, to tak zrobić, żeby tu ósemka poszła.
No dobra, zostało tysiąc siedemset, dziesięć procent. To będzie dalej za mało, widzowie. Jak zbraknie, to na waszą odpowiedzialność ja to robię. Mam nadzieję, że wystarczy. Nie wiem, jak to się dokładnie oblicza. Jakbym miał, widzowie, coś takiego, że farmingowy hektar i bym widział, ile jest w rozsiewaczu do wapna, ile poszło, to mniej więcej już w farmingu bym... Muszę zrobić sobie jakiś taki test. Ile wapna, e, widzowie, idzie na hektar w farmingu. Tylko też wiecie, no raz się pojedzie tak, że na przykład troszeczkę będziesz musiał dać więcej tutaj, troszeczkę więcej będziesz musiał dać w to miejsce. Tu zrobisz na przykład dwa razy przejazd, bo ci załapie akurat taka animacja. No nie jest to takie miarodajne, może nie będziemy robić takich testów, po prostu zawsze to wapno będziemy dawać sobie, widzowie, na oko. No to chyba takie najlepsze pojęcie. Po to, po, po to Pan Bóg dał oczy, że widzowie robić na oko. No jakby Pan Bóg nie chciał, żebyśmy robili, widzowie, na oko, to by nam nie dawał oczu. Proste i logiczne. pięćdziesiąt sześć na godzinę Ursusem szesnaście trzydzieści cztery. Widzieliście kiedyś coś takiego? Nie widzieliście na sto procent. Widzicie teraz pierwszy raz. Yy, dobra, ja se podjeżdżam, yy, zajeżdżam i rozjeżdżam. Tutaj ogólnie podjeżdżacie sobie w jedno miejsce, yy, i to się sypie z takiej maszyny. Ten skup już jest tak bardziej rozwinięty, bo to jest skup połączony właśnie ze yy, sprzedażą wapna. Nie wiem, ile oni tego wapna jeszcze tutaj mają. Powiem wam, że nie ma żadnych kolejek, także naprawdę yy, jest bardzo fajnie. Tu jest taka machineria do tego, no nie? I se sypiecie teoretycznie ile chcecie, no ale później wiadomo, że płacicie za to, no nie? Ja tak mówię, koło pięćdziesiąt procent jeszcze, widzowie, będę chciał tego wapna sobie ogarnąć. Pisaliście, że to na około dwieście pięćdziesiąt złotych wapna. W prawdziwym życiu, dlatego ja sobie tyle obliczam. Dlatego nawet nie patrzcie na to, że tutaj nam zajmuje aż tyle pieniędzy, osiem dziewięćset. Dobra, na tamte kawałeczki dajmy sobie dychę. Dobra, ile wydaliśmy? tysiąc dwieście, sto siedemdziesiąt plus dwadzieścia cztery, dwieście, prawie tysiąc pięćset złotych za dziesięć ton. No to to i tak mniej schodzi. dziesięć ton, widzowie, dziesięć razy dwieście pięćdziesiąt dwa i pół koła. A tutaj mieliśmy, widzowie, tysiąc pięćset za dziesięć ton. Także różnica jest tysiąca złotych na wapnie. Tylko wiecie, no też te komentarze są różne, no bo ja nie wiem, czy wy żyjecie w innych po prostu światach. Na przykład jak jest rozbieżność taka cenowa, że na przykład ktoś mi pisze, że za wapno dwieście pięćdziesiąt złotych, ktoś za tonę, ktoś mi pisze, że tysiąc złotych, a ktoś mi pisze, że sto złotych za tonę. I tu jest takie, powiem wam, że... A, gdzieś źle pojechałem, widzowie. Musimy zrobić nawrotkę, chyba że cofnę. Yy... Nie wiem, na jakich wy żyjecie światach, co niektórzy, że jeden ma taką cenę, drugi ma taką cenę. Bo ja nie sądzę, że w Polsce są aż takie duże różnice w jednym kraju. I też, widzowie, nie sądzę, że są, nie wiem, jakieś odmiany wapna. Znaczy odmiany wapna to może jako, jakieś tam są. Ale widzowie, żeby aż taka różnica cenowa była, że na przykład tysiąc złotych, a sto złotych, no to jest dziesięciokrotność e, ceny za tonę. No to chyba już tutaj ktoś albo mnie oszukuje, widzowie, albo się nie zna, albo pisze po prostu randomowe rzeczy w komentarzach, aby tylko napisać komentarz, bo to też jest możliwe, albo nie wiem, w jakimś kurde kosmosie ży- żyjecie, co niektórzy. Ja nawet nie wiem, ile wapno kosztuje, bo ja w prawdziwym życiu nigdy do czynienia z wapnem nie miałem. Także widzowie, większość takich spraw załatwiam razem z wami, żeby mniej więcej tą uśrednioną cenę sobie tego wszystkiego gdzieś tam łapać, no nie? Kurde, tutaj powiem wam, że trzeba będzie przez tartak przejechać. I czy jak ja zajadę na to moje pole, czy ja będę w stanie dojechać do tego drugiego kawałeczka? Dobra, jak tak przejedziemy szybko, to raczej nikt się na nas nie obrazi, prawda? Łogiń, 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 jedź, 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 nie łap tych niskich obrotów, tylko cały czas wysokie obroty, cały czas rura. A ja już wiem, co było nie tak, oporu nie było, widzowie, że on jechał tak wolno. <laughs> Teraz oporem to już jest całkiem co innego. No porowo, całodobowo akcja wapno, widzowie. Yy, gdzie jest to poletko? No będzie po prawej stronie. Ja bym sobie od razu zmienił, widzowie, żeby nie było na lewą stronę, tylko na prawą niech będzie wysyp. No i moi drodzy, czy ja źle pojechałem? Czy ja coś źle zrobiłem? No i widzowie, powiem wam, że źle coś zrobiłem. To niech mi ktoś teraz wytłumaczy w logiczny sposób, jakim cudem ja mogłem ominąć pole, jak ja go stąd widzę, a z drogi polnej go nie widziałem. No to są te belki, to jest moje pole, widzowie. Pytacie, jak tu zalane kiedyś było? Kurde bela. Nie chcę po tych jakichś dużych krzaczorach jeździć, widzowie, to już tak nie jest nasz kawałek. Dobra. No tak czy jak na prawo będziemy mieli wysypowanie, ale to dziwne, że ja to ominąłem i to bardzo dziwne. Yy, dajmy sobie mordy, to i tak te pola są dosyć blisko siebie. Dajmy piątkę tu. cztery dziewięćset czterdzieści osiem, nawet git. I dajmy sobie, widzowie, piątkę jeszcze na ten drugi kawałek. Tylko teraz mordy... Jak ja mam tam dojechać? Jakby tutaj nie było tych nieużytków, to na sto procent byśmy tam, widzowie, nie dojechali. A po tych nieużytkach to jak najbardziej na wprost można sobie e, polecieć. Czekajcie, bo teraz tak, tutaj. Tylko tak na oko jeździć to, widzowie, to nie jest takie zajebiste. Jednak jak jeździsz sobie na jakichś G P S-ach, albo jak masz nawigację w telefonie włączoną, o, to już całkiem bajunia, to widzowie jest dużo lepiej, no nie? No i ja jeszcze zagregatuję sobie jedno pole w dzisiejszym odcinku na sto procent, bo wapno to ja dzisiaj już raczej nie będę ruszał. No i polecimy sobie na tą nockę pewnie, znając życie. Tylko jak ja tego kurde wichajstra przetransportuję, bo ten namiot, widzowie, ten co kupiłem ostatnio i co mówiłem, że Nie za bardzo się nadaje w takich delikatnych słowach, jakby tak to teraz nazwać. No to widzowie, ja go opchnąłem, oddałem tak naprawdę z powrotem do sklepu, bo on w Decathlonie był kupowany. I wziąłem sobie coś większego, żebym mógł tam po prostu się zmieścić, bo do tego się za bardzo nie dało nawet wejść. No a tutaj, no też nie ukrywajmy, że nie wiem, noc na nawiedzonym polu, widzowie. Nawet nie wiadomo, czy to pole jest nawiedzone, to po pierwsze. To, że znaleźliśmy tam kiedyś trupa, to nie znaczy, widzowie, że nie wiem, ktoś tam straszy, czy, czy stało się to... No nie wiem, może być też tak, że nic się kompletnie nie stanie. No chcieliście tą noc na nawiedzonym polu, to po prostu ja wam to realizuję, widzowie, wasze pomysły. Ale czy coś będzie tam ciekawego? Szczerze nie wiem, no ja w duchy nie wierzę. Także myślę, że tam raczej się nie przekonamy nagle, że duchy istnieją. Raczej, raczej czegoś takiego nie będzie. Chyba że nagle od dzisiaj zacznę wierzyć w te duchy, jeżeli jakiegoś zobaczę, to wtedy, widzowie, już całkowicie się zdziwię. Ale to będzie zdziwienie już takie bardzo mocne. Też planuję dla was nagrać w tym roku, widzowie, znowu noc w Ursusie C trzysta trzydzieści. Nawet chciałbym live'a z czegoś takiego odpalić, tylko widzowie, tam z netem raczej będzie ciężko, bo tam dziadek nie ma internetu, Wi-Fi. Pakiet oczywiście łapie, tylko żeby streamować na pakiecie, no to nie oszukujmy się, trzeba mieć tego pakietu od groma, to ja nie wiem, ile live taki by wyszedł, jak na live'ie musisz mieć po pierwsze bardzo dobry internet, żeby to nie przerywało, a jak będziecie oglądać live'a, nie wiem, dwieście czterdzieści p i cały czas będą ścinki, będzie przerywać, czy ja zapłacę za tego live'a za sam pakiet powiedzmy pół tysiąca złotych, no to mi się takie coś w ogóle nie kalkuluje i nie opłaca. Po pierwsze jakoś gówniana, po drugie też mi się zdaje, że robienie live'a to będzie musiało być w lecie, no bo to jednak żeby ciepło było w tym Ursusie, ale zrobić taką nockę i streamować powiedzmy około godziny dwudziestej czwartej, dwudziestej trzeciej, pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej to już w ogóle, no to praktycznie nikt tego nie będzie oglądał, bo raczej nikt nie będzie siedział o czwartej rano i nie oglądał live'a, jak ja będę siedział w Ursusie i tak naprawdę tyle. Także widzowie, może lepiej odcinek z tego nagrać niż live'a. A odcinek też fajnie powinien wyjść. <laughs> Także będzie dobrze, będzie dobrze, widzowie. Jadę na gospodarstwo, odstawiać to wszystko i bierzemy kolejny ciągnik, widzowie, do naszej akcji. Kurde, znowu oporu bym zapomniał wyłączyć, widzowie. Zawsze tego oporu zapomniamy wyłączać. Jeszcze z ważniejszych spraw zmieniłem troszeczkę, widzowie, układ uli. Same O T O ule tak naprawdę w parę godzin wyprodukowały mi tyle miodu, że no mniej więcej jak ten obciążnik na tył stoi. O!
O, i o, były dwie warstwy tego miodu. To nie jest, widzowie, realne. To nie jest kompletnie realne. Yy, no nie wiem, jak ile ja bym z tego wtedy zarabiał, dlatego ja zlikwidowałem całkowicie te ule tamte. Co prawda dostawiłem, żeby to ładnie wyglądało te, ale te produkują dużo mniej miodu. Yy, no przekonałem się na wyspie, jak to tak dokładnie działa. No i te ule, mordeczki, zostało ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście. Co prawda to też raczej będzie troszeczkę za dużo, yy, tak naprawdę, no ale póki jest, to niech będzie i tyle. Yy, tutaj jest kwestia też truskawek, bo one się produkują w tempie zastraszającym. Ja wiem, że ktoś powie, ty, no kurde, będziesz miał tyle siana z tego wszystkiego, to nie narzekaj, bo naprawdę jest dobry pieniądz z tego. Tylko widzowie, też trzeba patrzeć troszeczkę, żeby te serie były realnie robione, no bo ja wiem, że ktoś może mieć, nie wiem, w prawdziwym życiu trzynaście uli i tak dalej, ale trzynaście uli nie ma prawa wyprodukować, nie wiem, w jeden dzień trzydzieści na przykład, nie wiem, palet miodu, czy jeszcze więcej, no bo to w ogóle nie jest realne, także widzowie, tę serię jako tako realnie chcemy prowadzić, przynajmniej pod względem jakimś tam pieniężnym, szczególnie, że na tej serii to już całkowicie pieniądze sobie liczymy tak jak praktycznie na wyspie, że za wszystko odejmujemy jakieś takie normalne ceny. No i widzowie, musimy, musimy jakoś to dbać o to, żeby było dobrze. Te truskawki, co to jest? Co to jest za dźwięk w ogóle, widzieliście? To jakby ktoś wodę podlewał, no nie? O, przestało. I znowu, słyszycie? To pszczoły tak działają? No pszczoły mają inny dźwięk. Przestało. No nie, od pszczół to nie jest, bo podchodzę do pszczół, widzowie, i tego nie ma. Tu chodzę i też tego nie ma. Mordy, pytanie, co to było, bo powiem wam, że teraz się już bardzo zastanawiam, o co to mniej więcej chodziło. Dobra, ile jest jeszcze tych palet? Już chyba nie za dużo, także my już będziemy się widzieć na polu. No trochę pieniędzy tutaj mam, ja powiem wam, że budżet jest kruchy, tak naprawdę na tej serii. Po tych ostatnich wydatkach i inwestycjach, czy to w dodatkowe tereny, czy w maszyny nawet. Ale widzowie, jak to posprzedaję, to będzie naprawdę fajny zarobek, tak mi się wydaje. Ja przyjechałem tu, widzowie, działać, opuściłem maszynę, a tutaj ciągnik odwala nam kitę, bo na równym terenie nie za bardzo ma ochotę z nią jechać.
Ciekawe, czy on się rozbuja w ten dół, czy nie. No, patrz, ta łapie moc nagle. Cwaniak. Na równym terenie nie daje rady, a oporu nie było, widzowie. Co ja bym zrobił, jakby tego oporu w ogóle nie montowali w tych ciągnikach? Przecież jak jest kogut włączony, tak jak mówicie, to jest plus pięćdziesiąt koni mechanicznych. Szkoda, że dziadek nie miał, kurde, w swoim Ursusie C trzysta trzydzieści koguta. To jak ja bym kogut włączał, to tam, widzowie, to byśmy, nie wiem, drzewa z korzeniami wyrywali tą trzydziestką wtedy. Aj, to kiedyś nie montowali takich rzeczy, kiedyś nie montowali. Ja namiot planuję sobie rozłożyć, widzowie, tu na dole pola. Ten International to jest totalne gówno. Szczera opinia na temat tego ciągnika. Wiem, że kwestie wyglądowe są bardzo ładne. Funkcjonalność też jest spoko, bo ma te panele i tak dalej. Ale widzowie, jak ja sprzedam tego całego M T Z-a, co niektórzy są przeciwko sprzedaży M T Z-a, żebym go nie ruszał, bo to prezent. No ale widzowie, no w dzisiejszych czasach jak coś dostajesz, co ci się nie podoba, to mniejsza o to i to po prostu sprzedajesz. Ja, widzowie, jestem tego samego zdania, że sprzedam M T Z-a i sprzedam chyba ten ciągnik też. I kupię sobie coś koło stu dziewięćdziesięciu koni jeszcze na gospodarstwo. Renówkę nawet fajną oglądałem niedawno na Otomoto, jak sobie siedziałem i przeglądałem oferty. I myślę, że będzie fajna sprawa. Renault Ares. Nie wiem, czy wam się to podoba, możemy pojechać do chłopa, zobaczyć, ile on sobie ceni tak realnie za to, bo jeżeli chodzi o ogłoszenie, to chyba mu się za dużo tam cyferek powpisywało, albo cyferki mu się pomieszały, wiecie, bo na pewno to nie może tyle kosztować, tyle ile jest w ogłoszeniu, widzowie. I taka renóweczka z tymi maszynami, które mam na Gospie Rossie naszej, to już, widzowie, by sobie fajnie dawała rady, a tym wichajstrem byśmy się już nie męczyli. Ten International jest bardzo ładny, ale widzowie, renówkę teraz przetestować, nawet wziąć kredens na to. Tutaj na tej serii żadnego kredensu nie mamy. Czekajcie, ja sobie włączę tróję i zobaczymy, ile mamy kredensu. O, nie jedzie wcale nawet. Dobra, teraz dopiero rusza, widzowie. Także kredensu mamy dziesięć koła, to byśmy dobrali jeszcze kredensu trochę. No i na takim kredensie byśmy polecieli. I na kredens byśmy wzięli sobie po prostu nowy ciągnik. No maszyny mamy pod ciągnik. Także tylko brakuje kredensu, żeby ogarnąć to, no nie? Później zboże sobie posprzedajemy, kredens ogarniemy. A! Życie jak w bajce, widzowie. No kurde, to nie wiem, znowu odcinek będzie trwał tydzień, bo maszyny nie dają rady, ciągniki nie dają rady z maszynami, tak poprawnie, żeby to powiedzieć. Chcę to pole zrobić, żeby już mieć agregatowanie zakończone na tej serii w stu procentach i żeby na równym terenie sobie po prostu rozłożyć już nasz namiot. No łogiń, łogiń na tłoki, mordo, błagam cię, wyjedź pod tę górę, do jeli, ile, ileż można tego słuchać.
W kolejnym odcinku, widzowie, jak przeżyję tą noc i żaden duch mnie nie zje, ogarniemy sobie na pewno zbieranie belek Ursusem. Zobaczymy, jak on będzie dawał radę, jak na przykład dwie bele weźmiemy na przód i będziemy ładować na przyczepę, czy go do góry nie będzie gnęło. No to pole na szczęście nie jest duże, to przynajmniej szybko, widzowie, to się zrobi, ale ja już sobie to wykonam w własnym zakresie. No i widzowie, tak siedzę, siedzę, jest godzina już tak naprawdę, czekajcie, jakby wam to pokazać, dwudziesta druga. Także ani późno, ani wcześno, namiocik ładnie rozłożony, można wleźć sobie i o tutaj o, yy, tak dla swojego bezpieczeństwa, jakbyście chcieli bardziej. Trochę ziemi mu tutaj naleciało, ale nie zwracajcie na to uwagi. I powiem wam tak szczerze, że kompletnie nic się nie dzieje. <laughs> No, pole jest zrobione tak, jak wam obiecywałem. Jest co prawda ciemno, jest szum, słychać drzew i to tak dosyć mocno, a namiocik o tak wygląda. Tyle się namęczyłem z rozstawianiem tego, już nie chciałem wam tego nagrywać. Jest tak, powiem wam, że tak nawet taka atmosfera taka nieprzyjemna trochę, bo trochę strasznie jest przez ten szum drzew i taką właśnie tą letnią pogodę. Namiocik tutaj też ogarnięty, tak wygląda cało, całokształt tego namiotu, słyszycie? Czasami aż dziwnie jest przez te ptaki, no nie? No ja to tak siedzę, no i to, to nic nie robię tak naprawdę. Słyszycie sowę? Co za jakieś dziwne odgłosy były? Jakby ktoś gdzieś gadał, ale to nie, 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 to w głowie mi chyba się mm, siedzi. Dobra, ja sobie pooglądam jakieś, widzowie, może TikToki tutaj e, i poczekamy do dwudziestej czwartej. Nie wiem, o której w ogóle duchy straszą tak naprawdę. <laughs> Nie, no to, to niemożliwe, nie, widzowie, to jest, mi się tak śmiać chce po prostu, jak ja to nagrywam. Duchy nie istnieją, nie ma opcji. Seleżę, widzowie, tak przeglądam te TikToki, seleżę, seleżę i nic się kompletnie nie dzieje. I sam nie wiem, nuda fys jest w tym namiocie, nuda fys kompletnie. dwudziesta czwarta już jest, czaita? Słyszycie? By się trawa ruszała. Co to takie odbicie było? Jakby cień. Słyszycie? Co to jest w ogóle? Normalnie jakby ktoś łaził, cały czas jest słychać. Czy taka cisza nastała na chwilę? Dobra, ja wychodzę zobaczyć, widzowie, co to jest.
Nic nie ma. No tu po trawie to ja rozumiem, że ja oddaję dźwięki. No takie dźwięki, jakby ktoś tu łaził. Przecież w namiocie nie ma trawy, to i tak by nie było tego słychać, jak ja bym się nawet poruszał. Ja powolutku się przeruszam. Kurde bela. Może ktoś te jaja robi, no ale to tak szybko by uciekł, to jest praktycznie niewykonalne. Tu ogólnie jest opuszczona chałupa, nikt tu nie mieszka, jakbyście chcieli wiedzieć. To są jakieś, jakieś dziwne dźwięki w ogóle. Dobra, widzowie, wpierdzielam się do tego namiotu, ale dziwnie tu jest. Dziwnie tu naprawdę jest dziwnie. Jeszcze te ptaki cały czas latają, straszą mnie. Sowa teraz znowu. Ja pierdzielę. No i widzowie, tak se leżę, tutaj powiem wam, że słyszę znowu jakieś ogólnie chodzenie. Słyszycie? Ktoś tu mnie mocno prankuje chyba. Halo, jest tam kto? Bo ktoś tam łazi cały czas, widzowie. Albo ta trawa tak z wiatru może się rusza.
Jak chcesz żyć, to stąd uciekaj.
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Kto to, to jak jakiś demon? Ja pierdzielę, tu nikogo nie ma. Przecież to niemożliwe, od razu wyszedł. Już gęsią skórkę mam, widzowie. Pierdzielę ten namiot, w dupie mam to pole, widzowie. Ty no, aż mam, widzowie, gęsią skórkę, naprawdę. Jak chcesz żyć, to stąd uciekaj, no. Co jest w ogóle? To pole jest naprawdę jakoś nawiedzone, widzowie. Co to? Jakim cudem ktoś tak powiedział? Przecież tam nikogo nie ma. Ja pierdzielę, co to było? Nie, dobra, widzowie, ja stąd spierdzielam. Nie, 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 nie. Trzeba to wymazać z pamięci. Duchy nie istnieją przecież. Duchy nie istnieją, duchy nie istnieją, duchy... Jak stąd? Ale jak ja to uprawiałem przecież w dzień, to nie było. To może nawiedza ten gościa, co tam leży. Jak chcesz żyć, to stąd uciekaj. Ja pier... Nie, widzowie, dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Nie wiem, co mam myśleć na ten temat. Lecę do chałupy spać. Ten namiot zabiorę sobie w dzień, bo w nocy, która to jest w ogóle dwudziesta czwarta, to może dlatego. Ja pi... Słyszycie?
Tu to nawet nie masz takiego szumu jak tam. Jest normalna cicha noc, a tam to w... Dobra, to jest za dużo na dzisiaj, na razie widzowie.